Was witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo miło wszystkich Państwa tu widzieć. 11 tygodni temu witałem wszystko z Tuchą. Na szczęście udało mi się oszukać śmierć i to samo w sobie było cudem. Następnie pytanie było, czy będę w stanie funkcjonować, czy, czy, czy osiągną sprawność swoją, tak jak przed wypadkiem. Czy będę w stanie chodzić. Teraz wiadomo, że już będę. To kolejny cud. Ale tymi cudotwórcami są właśnie panowie tu siedzący, którym chciałem bardzo serdecznie podziękować, bo właśnie dzięki nim mam możliwość powrotu do pełni zdrowia. Ale panowie, jeśli, jeśli pozwolicie, to chciałem również podziękować nie tylko panom, ale również paniom pielęgniarkom, pan, panom pielęgniarzom, paniom salowym, opiekunom. Oni wszyscy przez swój profesjonalizm. Ale też przez życzliwość, taką ludzką życzliwość, pomogli mi tak szybko dojść do zdrowia. Przepraszam, że nie mam oddechu, ale siedzenie trochę jeszcze sprawia mi problemy, ale wiem, że z dobrą rehabilitacją i sumiennym ćwiczeniem uda mi się szybko powrócić do zdrowia. Serdecznie jeszcze raz dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, to z przyjemnością odpowiem. Mam nadzieję, że mi za dużo, że mi oddechu wystarczyło. Dziękuję serdecznie.